Czym jest marketing sieciowy?
Welcome to Robert Kiyosaki's The Business of the 21st Century.
Witamy w programie Roberta Kiyosaki Biznes XXI wieku. Robert Kiyosaki jest szeroko znany jako jeden z czołowych ekspertów finansowych na świecie.
Robert Kiyosaki is recognized internationally as one of today's leading financial experts. The author of the best-selling Rich Dad, Poor Dad, his books have been translated into 51 languages in 109 countries and sold more than 28 million copies worldwide.
Napisał słynną już dziś książkę Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, a wszystkie jego tytuły wydano dotąd w 51 językach w 109 krajach. Sprzedano w 28 milionach egzemplarzy. Robert od wielu lat uczy ludzi, w jaki sposób osiągnąć wolność finansową.
Robert has spent his life educating people on how to attain financial freedom.
W tej specjalnej serii filmów tłumaczy, dlaczego marketing sieciowy jest prawdziwym biznesem XXI wieku i jak ty możesz skorzystać z możliwości, które oferuje marketing sieciowy, by zbudować sobie styl życia, jakiego pragniesz.
Now, through this special video presentation, he explains why network marketing is indeed the business of the 21st century and how you can take advantage of its opportunities to create the life you desire.
As an entrepreneur, I have built many businesses from scratch.
Jako przedsiębiorca uruchamiałem wiele przedsięwzięć od zera.
And as some of you know, a lot of them crashed also.
Jak być może wiesz, niektóre z nich upadły. Statystyki pokazują, iż większość nowych biznesów upada w ciągu pierwszych 5 lat działalności, aż 90%.
Statistics show that most new businesses fail within the first 5 years, 90% in fact. And of the 10% that survive, the remaining 10% crash in the second 5 years.
Z tych 10%, które przetrwają, 10% upada w ciągu kolejnych 5 lat, więc zdecydowana większość przestaje istnieć w ciągu 10 lat.
So in other words, most are gone in 10 years. So I've looked at many different models, and one that stands out for me is network marketing.
Analizowałem różne modele biznesowe i wyraźnie wybija się z nich marketing sieciowy.
And the reason for that, it takes very little upfront cash.
Głównie dlatego, że uruchomienie go wymaga bardzo niewielkiego wkładu finansowego.
It's low overhead. You can do it part-time.
Ma niskie koszty stałe, można go prowadzić dodatkowo, zachować swoją podstawową pracę, a biznes budować w wolnym czasie.
It means keep your daytime job, but do this part-time. And once the business is up and running, it can generate enough income so that you can move from the left side to the right side of the quadrant.
Kiedy taki biznes dobrze się uruchomi, generuje on dochody, które pozwalają przejść z lewej strony kwadrantu na prawą.
So let me tell you about my introduction to network marketing, because I had a very closed mind to it.
Opowiem, jak poznałem biznes marketingu sieciowego, bo na początku nie dopuszczałem go do siebie.
Since I can build my own businesses, I said, why do I need a network marketing business?
Myślałem, skoro umiem stworzyć własne firmy, po co mi marketing sieciowy? Aż jakieś 15 lat temu rozmawiałem z moim dobrym znajomym Billem, który jest najlepszym inwestorem w nieruchomości, jakiego znam.
But about 15 years ago, I have a good friend, his name is Bill, and this guy is the best real estate investor I know. He has tons of assets in here.
Ma tutaj mnóstwo aktywów.
So I said, Bill, why did you start a network marketing business?
Zapytałem go, Bill, po co zacząłeś biznes w marketingu sieciowym?
And his answer is very simple.
To proste, odpowiedział, w ten sposób mogę pomagać ludziom.
He says, it's my way of helping people. But more importantly, he says, the reason most people can't invest in real estate is because they don't have a business.
I co równie ważne, ci ludzie nie są w stanie inwestować w nieruchomości, bo nie mają własnego biznesu, za mało zarabiają, za dużo zabierają im podatki, kredyty, inflacja i ubezpieczenie emerytalne, nie są w stanie inwestować ani grosza.
They don't make enough money simply because taxes, debt, inflation, and retirement savings are killing them. They cannot even invest. So my friend Bill, who is a professional real estate entrepreneur, he says, I started a network marketing business so the people that worked with me could start their own business and then invest money with him.
Bill, profesjonalny inwestor w nieruchomości, powiedział: uruchomiłem biznes w marketingu sieciowym, aby ludzie, którzy ze mną pracują, mogli zacząć własny biznes i potem inwestować razem ze mną.
So with that, I realized then that network marketing wasn't about making money, but it was about helping people to help other people make money so they become financially free.
Wtedy zrozumiałem, że w marketingu sieciowym nie chodzi tylko o zarabianie pieniędzy, ale także o to, by jedni ludzie mogli pomóc innym osiągnąć wolność finansową.
So the beauty of network marketing was I like its very low entry point, doesn't take much money, you can do it part-time.
Marketing sieciowy jest dobry, bo nie wymaga dużej inwestycji początkowej. Można go budować dodatkowo, poza pracą.
And where you profit is in most big corporations is they spend millions, sometimes billions of dollars in advertising.
Skąd się tu biorą pieniądze? Na tradycyjnym rynku duże korporacje wydają miliony, czasem miliardy dolarów na reklamę.
So rather than give that money to advertisers, network marketing depends on building a network.
Tutaj zamiast kupować reklamę, płaci się ludziom, którzy przekazują informacje swoim znajomym z ust do ust.
It's called word of mouth, like you recommend a movie to a best friend. So really, the reason I support network marketing because it's not about selling.
Popieram marketing sieciowy, bo nie chodzi w nim o sprzedaż, ale o to, że jedni ludzie pomagają innym tworzyć aktywa, zostać właścicielami biznesu, a w końcu inwestorami, zamiast przechodzić przez to wszystko, przez co przechodzą ludzie z kwadrantu E i S.
It's about people helping people build assets in the asset columns, becoming business owners, and then becoming investors, rather than going through all of this here, which most E's and S's go through.